Mariusz Szwonder, Szczoteczka do Zębów. Z niewielkiego pudełeczka wyskoczyła raz szczoteczka. Taki talent ona miała, że przed lustrem zaśpiewała. Szuru, buru, bam. Ja o zęby dzieci dbam. Szuru buru, buru bam. Ja o zęby dzieci dbam. Gdy się spotkam z panią pastą, wszystkie będą błyszczeć jasno. Szuru-buru, szuru-buru-bom, jestem przyjaciółką twą. Szuru-buru, szuru-buru-bom, jestem przyjaciółką twą. Śpiewaj ze mną zawsze rano i wieczorem też tak samo. Szuru-buru, szuru-buru-bim, piękny uśmiech robisz ty. Szuruburu, szuruburu, bim! Piękny uśmiech robisz ty. Łebadębam. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka. Jeśli podoba ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.